Siema, ja jestem Kolisomce i dzisiaj jesteśmy w krótkim poradniku, jak zainstalować Minecraft Hero. Wchodzimy na stronę podaną w opisie. Tu piszę yy, strona yy, YouTube, seria Minecraft Bloa w ogóle cała. To jest krótki opis stworzyciela Minecraft Hero, czyli Avenue stworzył. Nie będę wam czytał tego. Klikamy pobierz paczkę. Czekamy chwilę. Klikamy skip ad. Klikamy pobierz paczkę i po krótkim czekaniu wchodzimy na zainstalowaną. Ja nie będę tego instalował, ale pokażę wam troszeczkę. Klikamy next. Wpisujemy, wchodzimy tutaj, gdzie ma być zapisana paczka. Ja mam w grach. Dalej i tutaj instalujemy. I później pod koniec instalacji wam się spyta, czy chcecie, żeby skrót się pokazał na pulpicie. Jak chcecie, to tak, a jak nie chcecie, to... Dobra. Wchodzimy na Minecraft Hero. Logujemy się. Nie moje konto, tylko sprawdziłem się na necie, bo nie miałem premium. Klikamy start, a klikamy graj. I powinno wam po jakimś czasie się zainstalować. Ja nie będę wam pokazywał, bo to mi trochę dużo czasu zajmie. Więc co? Ja byłem Kolisomce i dzisiaj byłem sam, ale mam nadzieję, że pomogłem. Nie wiem, jak zrobić na non-premium, ale mam nadzieję, że chociaż troszeczkę pomogłem w tej instalacji. To co? Ja się bym z wami żegnał. Nara! Piąteczka!